Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Prince of Persia Dusza Wojownika. Kontynuujemy sobie, wróciliśmy teraz tutaj. Ona dała nam mieczor lwa i teraz musimy iść w inną stronę, do innej wieży. Czy to nam coś daje w ogóle? Chyba nie. Tam byłem. Am I right? Tak. To mi daje w ogóle tu przejście, a nie bardzo o to mi chodziło. Tam jest i tam jest. To tutaj muszę. O, dokładnie. O, dokładnie o to mi chodziło. Gdzie to teraz powstało? O tu. Ops. O Jezus Maria, ale on się złapał. Już się trochę przestraszyłem. Dobra, skakujemy. Już... A, tu jest skrzynia jakaś. Nie, on sobie pójdzie. Nie chce mi się na razie bić z nim. Uuu. Tak, to księciuniu nie rób. Dobra, mamy nowy mieczor. Zobaczmy, jak pójdzie. O! A to ma dwa ostrza teraz. Ua. O nie. O nie. Albo nawet i tak. O, proszę. Kolejna skrzynia z grafiką. <clears throat> Ta grafika to trochę mało potrzebna jest, ale... A ja nie mam w ogóle jak się tutaj... Bym potrzebował jakiegoś piasku. No właśnie. Tak mi się coś wydaje, żeby sobie spowolnić czas i przebiec ewentualnie. Dobra, zobaczmy, czy to na pewno o to chodzi.
Bo jak nie, to słabo. Dobra, mniej więcej chyba tak. I co dalej? Dalej się muszę... Tu wejdę, okej. Muszę się dostać tu? Czy ja jestem w stanie się jakkolwiek tutaj dostać? Jestem, okej. Potem tu. I teraz sobie spowolnimy jeszcze raz, bo pewnie... O, dokładnie. O, super. Dobra, to sobie zapiszmy od razu. Git.
So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens. Ours, however, do not provide sanctuary to monsters. Attack him now! Ah! I can smell your fear from here.
No nie tak. Kilka dni nie grałem, już nie pamiętam, co robić.
Bow! Bow before your new master! You aren't worth my time.
It's fine. O nie. Krucy jakieś. Okej. Okay. Skopa go, bardzo ładnie. Dawaj.
I am not impressed.
Noki, jakoś poszło. Tu pewnie się muszę dostać, prawda? O. Nie, nie mieć wyrzucać, tylko schować broń. Dobra, nieważne. <clears throat> Czy to wszyscy? <clears throat> Teraz wszyscy. Kolejna skrzynia z grafiką. Dobra, co ja mam zrobić tutaj w ogóle? Widzę drabinę, więc spróbujmy najpierw drabiną. O. Siema. Zupełnie nie pamiętam, jak się z tobą walczy.
You aren't worth my time.
Dobra. On się gdzieś teleportnął, prawda? Prawda. <clears throat>
You will regret this.
Czyli tak jest najłatwiej. Okej.
I find this display of weakness surprising.
Co tu się stało? A czemu on nie pobiegł dalej? On nie może biec dalej, czy o co chodzi? Nie, no przecież biegnie. Co jest? Co? No nie mogę stąd skoczyć dalej? Przecież jak ja tu pobiegnę tak, to też nie trafię w to.
You'll need to try harder if you hope to best me.
Nie, tutaj przebiega. Aha, no to 3 razy mi nie przebiegł. Mhm. Fajnie.
It is an honor to die by your hand.
Wypad. Leszczu. <clears throat> No i super, tylko co dalej? Tak naprawdę. A tutaj widzę. Nie było łatwe to do zauważenia, tak szczerze. Dobra. Powolutku na dół. Git. Nie tak. O, tak łatwiej. Weź sobie piaski tylko. Okej, takie samo przejście.
I zapis. Bardzo dobrze. Zapisy są bardzo ważne w moim gameplayu akurat w Prince of Persia. <clears throat> Mam jakieś przyciski, wajchy, czyli standardzik. Muszę się dostać tam. To mi pewnie otworzy drzwi tylko. Mhm. Wezmę sobie drugą broń. Super. Piaski. Piaski się przydadzą. Witam serdecznie, chłopaki. Nie tak. Co ty robisz?
Father would be proud!
Pięknie. W końcu coś wyszło. Dobra, oni rzucają we mnie. A, tak też umiesz.
Allow him to pass!
O Jezu. Nie masz się od niego odbijać, gościu. Dzięki. To zróbmy tak. To jest to, co Michał pisał pod ostatnim odcinkiem chyba, żeby spowalniać sobie czas jednak. Bo to pomoże. I faktycznie pomogło. Dzięki, Michał. <laughs> Dobra, tu mamy chyba wszystko. Czyli co tutaj? A. Oj, ała. Tu trzeba będzie użyć spowolnienia. Zdecydowanie. Dobra. Fajnie. Przesuń się tutaj. Na drugą mańkę, bardzo ładnie. To było w lewo, mój drogi, więc nie wiem, czemu poszedłeś w prawo, ale wybaczam. Jeszcze nie jestem zdenerwowany, więc wybaczam. <clears throat> Dobra.
I teraz co? A tu jest lina. A tu jest debil. To było znowu w lewo. Ops. Super. No te liny są bardzo ciężko widoczne czasami. Na niektórych powierzchniach. O, znowu ten, co się teleportuje. On to wypadł stąd. Ale teraz nie wiem do końca gdzie. Chyba już wiem, ale kamera mi nie pozwoli oczywiście. <sighs> Tutaj. No. Ślicznie. Teraz tylko pytanie, czy to czasowo? Czasowo. W ogóle tam jesteś? A, bo może tutaj most można <clears throat> obniżyć. O właśnie. Chociaż nie do końca wiem, co to miałoby zrobić dla mnie. A, dobra, wiem co. Już rozumiem. To mam sobie po prostu przesunąć tam, żeby cały czas były otwarte. Prawda? Prawda.
I salute you, Prince.
Wypadł, leszczu. I teraz można sobie tu przejść na spokojnie. Super. I to sprawi, że co? Że woda sobie po prostu płynie? A, bo mieliśmy odpalić wodę. Okej. Czy ja tu mam iść w ogóle? Mogę się napić wody.
Dobra. <laughs> Bo w sumie mogłem po prostu podskoczyć. Nie muszę wszędzie wbiegać na ściany. Teraz trzeba się wrócić. Z tego, co rozumiem. Czy ja to mogę rozwalić? W jakikolwiek sposób? Chyba nie bardzo, co? No nie bardzo. Ale widzę tutaj linę. I w takim razie otwieramy sobie teraz te drzwi i wracamy. O, bardzo ładnie. Ksiąciuniu. O, i zapisik. Super. Zapisik będzie very important. Super. Dziękuję serdecznie. I tam jakby w głównym holu tej wieży, powiedzmy, pojawiły się dwie wajchy. Więc coś nam otworzą prawdopodobnie. Więc idźmy, zobaczmy. Super. A nie tak. Już widzę, co mam zrobić. I tutaj się spuścić. <laughs> Wrong words. O! Może być. Póki zniszczę.
Time to finish this.
Chłopie. A, no tak, napisie. You good? Fajnie.
He's no match for me.
Jakby to siadło, to by było przepiękne. Naprawdę.
Try again.
O, ale zdążyłem fartem. Super. Idziemy stąd. A nie, więcej tych dźwigni jest tutaj już teraz. Git. No nie. Będą jakieś zagadki, prawda?
A, okej. Czyli trzeba przepuścić wodę. Trafisz tego kruka? Dzięki. Trzeba przepuścić wodę do tych posągów, żeby one <laughs> wypluły tą wodę. Jakkolwiek to nie brzmi. <clears throat> Czyli to nie jest jakaś super ciężka zagadka, mam nadzieję. Bo trzeba zrobić tak, prawda? Prawda. On sobie to opuszcza. I w takim razie drzwi powinny się otworzyć. Super. Gdzie są drzwi? <laughs> Tutaj, prawda? Tak. Dobrze, pamiętam. Więc chodźmy. Tutaj tak spokojnie, co? Trochę roślinności. Ptaszki śpiewają. Ćwierkają. Whatever. Już nie. Super. <clears throat> Oj, mamy kolejną komnatę. Dobra, to spróbujmy. Tak nie, tak nie. Okej, czyli zaczynamy od tego. Może to? Nie. To. Spróbujmy to. To? Nie. Czyli to, to i... O! Tu. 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 I tu. I wskakujemy. Ta moc pozwala ci atakować i szybko kończyć wale. <laughs> Nie ma K z przeciwnikami. Podczas blokowania klawisze... <clears throat> Okej. Żeby to jest ta moc, którą mieliśmy w poprzedniej części? <clears throat> Nie wiem, nie mam pojęcia, ale tak brzmi trochę. Dobra, zapiszmy sobie przede wszystkim, zanim ruszymy. Nie chciałoby mi się przechodzić po prostu tego jeszcze raz. Mimo że to nie było ciężkie, ale still. Boże, po co?
No. Fantastycznie, idziemy stąd. Hops. Już wolałbym nie spaść. Dobra, chyba bezpiecznie. Bezpiecznie. Dobrze na nich działają <clears throat> te obrotowe, że tak to nazwę, ataki.
It seems like the vegetation has taken its toll on this part of the tower. It's completely overgrown.
Siemano. Okej. Gdzieś mam się dostać, coś mam zrobić? Arono. Najpierw wybijmy sobie po prostu wszystkich tu. Ja przylazłem stąd. Są jakieś półki, które można wskoczyć. Ale to chyba tyle. A, bo tu można z góry jakoś zejść. To jest raczej dlatego. <clears throat> Jezus Maria. Dobra, tutaj nie. A czy tutaj coś jest? Też raczej nie. Ale jest po prostu szansa, że jestem ślepy. Bo tak też może być. Tu chyba nie bardzo. O! O! O, ho, ho, ho. A tutaj? Dobra, what I'm supposed to do? To jest Arono. Tutaj coś? Chyba też nie bardzo. Tam chyba też nie.
Jedyną opcją, którą widzę na ten moment, chyba że tutaj coś, jest jakiś taki kamień dziwny. Nie bardzo raczej, co? <clears throat> A jednak. A jednak. Chyba w tą bardziej, prawda? Ale ładnie to tak między drzewkami i tak dalej. Podoba mi się. Dobra, jesteśmy tu.
Do as you are told and kill him!
Okej, uspokój się, książę. O, widzisz. Dokładnie tak miałeś zrobić od razu. I co tak? I tutaj boczkiem, rozumiem. Mhm. Ale czekają. O nie! Co to jest za... Oła!
You will pay for this transgression.
Don't you know?
Don't you know pump it up? Czy ich... No. Już?
Don't you know?
Czy teraz mogę ja zaatakować?
Like a woman.
Dobra, przepołowione. Czy ich mocą specjalną jest to, że są niewidzialne? Albo niewidzialni. Ale nie widać ich. Tu chyba nic, ale nie jestem pewny. I wydaje mi się, że tu trzeba będzie... O, właśnie. Nie tak. Tu miałeś skoczyć. Bardzo ładnie. Wydaje mi się, że tu w dół. Ej! Czemu on nie był w animacji bycia na belce? Tylko sobie biegł normalnie. Jakbym spadł, to bym się trochę zdenerwował. Okej. Po prostu tu?
Boże, tego prawie nie widać. Ale tu trzeba skoczyć. O! Popełnił błąd. Już byłem bliziutko. Ops. Dobra. Ciekawe. W sumie tutaj przejścia drzewami. Ale fajne. Podoba mi się. Mhm. Łatwiej by było z kamerą, która działa, ale nie wymagajmy za dużo. <clears throat> Dobra, zapiszmy. I jak mamy zapis, to wydaje mi się, że skończymy tutaj odcineczek. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!